Witajcie, z tej strony Woderion. Zapraszam Was na pierwsze omówienie w tym roku, gdzie tutaj sobie powrócimy z powrotem z omówieniami, bo tutaj wracamy na kanał, tak jak i wrócił Superman, jak i jego cała rodzinka w serialu Superman i Lois. Zapraszam. Sezon drugi rozpoczynamy od sceny, który zakończył nam poprzedni sezon, czyli no ten właśnie powrót córki Steela, który no tutaj, które tutaj wita się z ojcem, no i chce się ze swoją mamą też jakby tutaj przywitać, no a tutaj wtedy no Steel ją łapie, no i mówi, że to nie jest jej mama, co no tutaj no jest to prawda, no bo jej mama, no jak pamiętamy z poprzedniego sezonu, wyglądała jak żona Supermana. No i widzimy, to jest naprawdę fajna scena, że po poprzednich wydarzeniach, wydarzeniach właśnie sezonu pierwszego, no tutaj ludzie tak mocno tutaj pokochali Supermana w tym miasteczku, że no tutaj ruszyła cała tutaj handel tymi wszystkimi figurkami Supermana. Jak widzicie, tutaj możemy nawet coś zrobić z figurą jakby takiego Supermana, że nasza będzie głowa. No jak tutaj, tutaj właśnie gadżety z Supermanem, z jego logiem, jak na przykład też i koszulki. Jest naprawdę, to jest fajny, fajny tutaj smaczek. Taki troszeczkę podobny jak we Flashu, gdy w pierwszym sezonie uratował Central City, też dostał kawę o właśnie imieniu w The Flash. No i widzimy tutaj pod koniec tej sceny, że no wszyscy tutaj się radują, że no Superman uratował ich wszystkich. Co mi się tutaj najbardziej podoba, no to, że to, że to nie jest tak jak w Supergirl, gdzie ona tutaj miała tylko jedno miasto i tylko, no, może tam parę razy wyskoczyła z tego miasta, ale tam dużo więcej tutaj ona nie podziałała. A Superman w tym serialu działa na całej jakby kuli ziemskiej, był Meksyk, był, był wszędzie tak właściwie. Więc tutaj możemy, no, to, to jest o wiele bardziej satysfakcjonujące niż no, jakaś tam mała część globu tutaj działania superbohatera. A po tej stronie no, widzimy tutaj, jak Steel wysyła swoją córkę do szkoły, co jest no naprawdę <laughs> niesamowite, że no tutaj, mimo że tutaj do innego świata się przeniosło, to nadal musi coś tam robić, nie? I tam jakąś edukację zdobywać. Oczywiście no Steel najpierw nie chce tutaj się zgodzić, no ale to bardziej jego córka chce niż, niż właściwie sam Steel. No następnie widzimy tutaj taką scenę, gdzie no tutaj Lois przyłapuje swojego syna, no i tutaj dziewczynę, no w dosyć no, no niejednoznacznej sytuacji, no słuchajcie. A w sumie bardziej jednoznacznie niż, niż sobie o tym <laughs> myślimy, nie? Więc no okej. No, no niestety rząd nie jest zadowolony z tego, co Clark zrobił, no bo pomóc tym ludziom, no tutaj troszeczkę dla rządowi się tutaj naraził, a właściwie dla jego tutaj przyjaciela, który mówi no tutaj, że jest na tym stanowisku nie bez powodu. No i tutaj rozmowę przerywa im Lois.
która no potrzebuje Clarka. Akurat nie Supermana, a Clarka tym razem. I to, to oczywiście wywołało małą kłótnię między Lois a Clarkiem. A drugi synów też, no, no zrobił w sumie to samo co poprzedni, no udał się na randkę. No ale Clarki nie jest tutaj jedynym ojcem, który tutaj ma problem z wychowaniem dzieci, no bo Steel ma o wiele gorsze zadanie, gdzie no tutaj jego córka widzi, no, że tutaj jej matka no nie jest jej matką, co naprawdę jej tutaj ją boli. No i tutaj no ma tutaj kłótnię między ojcem a córką została <laughs> nawiązania, więc no biedny Steel. No ale jesteśmy później jak świadkami, jak Clark i Lois się godzą, więc myślę, że tutaj i no tutaj znowu wrzuci to jej tutaj, ich tutaj właśnie ta akcja na no, tory normalne, jakie to powinny być. Ale właściwie no tutaj długo nie jesteśmy tutaj w stanie się tym pogodzeniem się nacieszyć, no bo tutaj coś się dzieje na tutaj ziemi, jakieś trzęsienie ziemi. Nawet sam Superman nie wie, co to się tak właściwie dzieje. No ale później się dowiadujemy, że za to wszystko jest odpowiedzialni, no, odpowiedzialni są no, tak jakby nowi Kryptończycy, jak sami tutaj widzicie na ekranie. To jest naprawdę wow. Nowi Kryptończycy, którzy po chwilę, po chwili właściwie znikają, co naprawdę było no creepy dosyć. Czy to teraz, czy to wszystko się dzieje u Supermana w głowie, czy to naprawdę ktoś był i po prostu uciekł. No ale później dowiadujemy się, że to wszystko było, no widzicie tutaj kogo to było wszystko zagraniem, to było wszystko zagraniem Andersona, czy no właściwie rządu amerykańskiego. Pewnie na odpowiedź za to, że no Superman uratował tych Koreańczyków, och. I znowu tutaj rząd będzie tym złym. A na pewno ci Kryptończycy no na razie są tutaj po dobrej stronie, no ale później no obrócą się przeciw rządowi. No i oczywiście <laughs> Anderson mówi do Supermana, że już go nie potrzebuje, ma, ma swoich tych Kryptończyków, no zobaczymy na jak długo. No i oddał mu tą krótkofalówkę, no co oczywiście no tutaj ostatecznie no tutaj rząd ze Supermanem no zerwali kontakt, więc no zobaczymy na jak długo, no i zobaczymy jak ci nowi, jakby to powiedzieć, Superman i Supergirl będą sobie radzić, zwłaszcza ten czarny Superman, no który no tutaj na myśl oczywiście przywadza tego Supermana z Ziemi dwa, no który no na Ziemi dwa Superman jak najbardziej jest czarny. Następnie tu widzimy <laughs> rodzicielskie, rodzicielskie jak najbardziej rozmowy. Clark rozmawia ze swoimi synami, no a Lois no ze swoją córką z innego wymiaru, no czyli z córką Johna Steela, właściwie Johna Ironsa.
No, którego no jakby no jedynie, jedynie ona może do niej dotrzeć. Odcinek nie kończy się wcale tak fajnie, jakbyśmy myśleli, no bo w ostatniej scenie ktoś tutaj wychodzi z podziemi, jakiś złoczyńca Supermana, który będzie walczył z Supermanem. Moim zdaniem jest to <laughs> Doomsday. Fajnie by było zobaczyć Doomsdaya. I to by był taki nowy, wiecie, kryzys. Tutaj mogliby być, zrobić tutaj, C W mogłoby zrobić tutaj jakiś crossover, nie? Że Flash by się pojawił, Supergirl. No i tu bo niby ma się pojawić Supergirl w tym właśnie drugim sezonie, tak jak i Superman pojawił się w drugim sezonie Supergirl. To było naprawdę fajne tutaj team-upem z tej strony. Jakby się tutaj pojawili bohaterowie, no i pomogli Supermana walczyć z tym Doomsdayem. Liczyłbym na, też na w końcu pojawienie się Johna Diggle jako Zielonej Latarni, ale to już czas pokaże. No i to też może oznaczać śmierć Supermana, no bo głów, tutaj bohat, no, główny tutaj aktor, czyli Tyler Chepkin, powiedział, że tutaj jest ostatni sezon, w którym widzimy go jako Supermana i on odchodzi z C W, czyli trochę jak Arrow, co? No zobaczymy, jak to się zakończy, jak on tutaj odejdzie. Więc no widzimy, że to będzie ostatni sezon, więc zobaczymy, jak on się zakończy. Jak wam się tutaj, jakie wy macie wrażenie po tym pierwszym odcinku drugiego sezonu? Czy czekacie na kolejne odcinki? Bo jak ja najbardziej tak. Jest to jak najbardziej w serii, których tutaj czekałem. Miałem tutaj odczucie, gdy pierwszy sezon, gdy ta córka Steela się pojawiła, mieszane uczucia. Ale teraz jak tutaj tak to poprowadzili, naprawdę jestem ciekawy. No i ten kurczę główny zły, którego tylko rękę widzieliśmy, więc no. Zobaczymy. Ja mam nadzieję, że to będzie Darkseid. Jak sobie myślicie? Piszcie w komentarzach. Ja w tym momencie się z wami żegnam i do usłyszenia.